Z każdej strony.
Ale no wiesz, no może i tak, ale...
Ale prezes jest tu, to chyba wiadomo.
Prezes jest tu, proszę się tam ustawić.
No właśnie, przodem do prezesa czy tyłem, co to za różnica?
Panie Zbyszku, panie Zbyszku, panie Zbyszku.
Prezes, chodź tu, a on niech se robi tutaj.
Ale ta jest, ta, ta linia sprężynuje, będzie mu łatwiej, tam jest troszkę.
O Boże!
No, wykaż się Zbyszek. Zbyszek!
Raz, dwa, cztery,
Zbyszek! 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 Niezaliczone.
Brawo!
osiem, siedem, dziesięć, jeden, dwa, trzynaście, cztery,
Dawaj, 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 dawaj.
Brawo!
Dwa, trzy!
A teraz siłujemy się na rękę o stówę.
Słuchajcie, na, na, następnym razem, jak będę pisał następne ogłoszenie o tego typu imprezie i znowu będzie y, dwie pompki i pięć przysiadów, to proponuję Zbychu, żebyś pisał siedemdziesiąt pięć pompek.
Dam radę.
Bo za mało. Ale potrenujesz, damy ci czas. Dzięki.
My też dzięki za organizację.
To my dziękujemy. Dzięki. Kto będzie, kto jeszcze ma ochotę komercyjnie pograć?
Robiłaś mi zdjęcie, jak robiłem.